Czy to będzie dobry książkowy dzień? Zobaczcie, sami ocencie. Myślę, że będzie fantastyczny, dlatego że przychodzę z książką bardzo aktywizującą. W ogóle przychodzę z serią, którą dobrze znacie i wiem, że lubicie. To jest seria Podświetl i odkryj. Tym razem Oceany, ale w tej serii pod patronatem aktywnego czytania jest mnóstwo innych książek o ciele człowieka, jest plac budowy, jest kamuflowanie zwierząt, tak jak one w przyrodzie się chowają. Są najróżniejsze książki. Wszystkie znajdziecie na blogu Aktywne Czytanie, więc tam wskoczcie zobaczyć, bo ja za każdym razem pokazuję i wyjaśniam, jak się tymi książkami bawić i już się nie mogę doczekać, aż zatopimy się w głębinach oceanu. Api Papi to jest wydawnictwo, które się zajmuje tą serią, ale chcę Wam od razu powiedzieć, że oni przy okazji tej książki przysłali mi kilka innych. I uważam, że tych kilka innych wartych jest pokazania Wam, na przykład pierwsza pomoc dla dzieci i niemowląt, będziemy do niej zaglądać. A tutaj takie dla najmłodszych księga dźwięków i księga sztuki. Zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam, gdzie o różnych wychowawczych sprawach dla młodszych i dla starszych sobie rozmawiamy, więc tam skoczcie, a ja już Wam wyjaśniam, na czym polega zabawa tą książką. Tak jak nazwa nam mówi, podświetl i odkryj. I słuchajcie, nie potrzebujecie do tego żadnych szczególnych technik ani narzędzi, wystarczy jakakolwiek latarka. W telefonie mamy wszyscy latarki, więc możemy sobie podświetlać te strony i chcę Wam pokazać, jak to wygląda. Zobaczcie, tutaj mamy informację i wydaje się, że tu jest taka biała część, na której powinno się coś znaleźć i się znajdzie, jak podświetlimy. Kiedy przerzucimy stronę, to właśnie to, co jest na tym czarnym tle, wyświetla nam się z tej strony. Więc czytamy, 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 podświetlamy i odkrywamy, jakie zwierzęta mieszkają w oceanach. A w ogóle można też zacząć od końca, żeby się dowiedzieć, jakie są oceany, ile ich jest, gdzie one są. Można sobie zobaczyć, bo jest mapka. I jeśli już to wszystko wiemy, to pozostaje nam no właśnie odkrywanie, jakie są zwierzęta, jakie mają zwyczaje, czego możemy się o nich dowiedzieć. Będą tutaj zadowoleni miłośnicy na przykład maskonurów albo dużych, dużych zwierzaków. Zobaczcie, jak to genialnie wygląda. I to robi wrażenie, dlatego że to jest aktywne czytanie, czyli dziecko jest zaangażowane nie tylko w oglądanie i słuchanie, Ale też to światło, no wiem to od Was z grupy aktywnego czytania. Zabawa tym światłem otwiera taką dodatkową furtkę, dodatkowego zaciekawienia. Czy będzie tutaj narwal? Oczywiście, że będzie. I przeczytam Wam fragment jeden, jak to jest napisane, żeby Wam też pokazać, że to jest książka edukacyjna, że nie tylko o tę taką, wiecie, frajdę, frajdę chodzi z podświetlania. Na przykład tutaj, na stronie o narwalu właśnie. Najmniejszy i najzimniejszy ocean na świecie to Ocean Arktyczny. Jego wody są niemal całe pokryte lodem. Kto wygląda z tej dziury w lodzie? To narwal. Ten wieloryb używa otworów w lodzie, by zaczerpnąć powietrza przed ponownym zanurzeniem. Ma długi kieł, który jest tak naprawdę zębem. Może on mierzyć nawet 3 metry. I powiem Wam jeszcze, jakie są zwierzaki oprócz narwala. Są foki, są walenie, takie olbrzymie w Oceanie Atlantyckim. Są też maskonury, które się cieszą, jak trafią na jakąś ławicę ryb. Może wszystkich Wam nie będę wygadywać. No dobra, ale spotkamy też żółwie. Oczywiście, że pingwiny. Jest żabnica zwana też diabłem morskim. Ona cudownie wygląda. Jest płetwal błękitny, już Wam go pokazywałam wcześniej. No są najróżniejsze stworzenia, ale też w oceanach można spotkać na przykład wraki statków, więc to może również zaciekawić, nie wspominając o tych tutaj mieszkańcach oceanów, więc mam nadzieję, że będziecie się cudownie bawić przy podświetlaniu i odkrywaniu. Ja się tak cieszę, że jest kolejna książka z tej serii. A propos serii, to zobaczcie. To grzechocze, tym się świetnie bawimy. Pamiętam, że pokazywałam Wam kiedyś Księgę Dźwięków. To są takie książki dla maluszków, kartonowe. Jak od razu tutaj widać, też kontrastowe starali się autorzy zrobić te kolory właśnie. I zachęcamy do tego, żeby dzieci słuchały, żeby dotykały, żeby były różne faktury, żeby można było po prostu uruchomić zmysły podczas zabawy. Więc to jest ta pierwsza książka. No, gramy na bębenku, super! A księga sztuki to jest no dosłownie uwrażliwienie na sztukę. I wiecie, do czego jest to tutaj, ten pusty obraz? Do tego, żeby zamoczyć paluszek w wodzie i narysować coś tutaj. Potem jak to wyschnie, to zniknie. To jest super pomysł, super zabawa. O, tutaj łączymy kolory. Co powstanie, jeśli... Bardzo lubię takie książki. O, tutaj uruchamiamy palce, żeby one też trochę poćwiczyły. A co mamy jeszcze? O, to jest super, pokazywałam to w unboxingu. Patrzcie, jaka świetna zabawa i tutaj można właśnie na 3 razy. I wiem, że szukacie czasem takich książek, które są, no ogólnie mówiąc, artystycznie ukierunkowane, choć oczywiście dla najmłodszych dzieci. Myślę, że przy tych będzie dużo, dużo zabawy. I pierwsza pomoc dla dzieci i niemowląt. Zobaczcie, to jest tak zrobione, Żeby sobie można było tak, wiecie, przełożyć, pracować na konkretnym temacie. Bardzo mi się to podoba. Oczywiście tematów jest tu dużo i to jest tak, że z tej strony mamy taką instrukcję w punktach rozrysowaną, a z drugiej strony mamy jeszcze taki dodatkowy opis, co się mogło stać. Są różne warianty. Ważne, co zrobić, kiedy już jest tak bardzo czerwona lampka alarmująco, ale zobacz też brak oddechu i krążenia u dziecka, to jest karta numer 2, albo użądlenie owadów, to jest karta 24. Tutaj dorosły jest prowadzony dosłownie za rękę, żeby jak najwięcej się nauczyć, albo w sytuacji zagrożenia, choć nie sądzę, żeby ktoś w takiej, no właśnie, sytuacji zagrożenia sięgał po książkę i szukał, jeżeli tutaj mamy faktycznie jakiś dramat, ale lepiej się wcześniej przygotować. Można też z tego korzystać, żeby przygotować dzieci, wybrać obrazki, wybrać tematy i po prostu korzystać z tego, że to wszystko jest w takiej formie bardzo wygodnej zrobione, więc zobaczcie, ile zabawy od Api Papi i jeszcze te oceany do podświetlania. To co? Czytamy?